Cześć moje drogie, dzisiaj zupełnie inny filmik na wariata, dosłownie makijażu, który nie pasuje do mnie, który nie jest w moim stylu, który rzadko się zdarza na moim kanale, ale dzisiaj postanowiłam, że zrobię taki makijaż bardzo drogimi kosmetykami, czyli ponad 2000 tutaj trzeba by wyłożyć, żeby coś takiego sobie na twarzy zmalować. Użyję kolorów, które normalnie bym nie użyła i użyję takich kosmetyków dość, powiedzmy, mocnych. Super pigmentacja i fajne krycie. No i to są takie kosmetyki, które są u mnie sprawdzone, które ja bardzo lubię, więc jeśli jesteś ciekawa, co dzisiaj użyłam do wykonania tego makijażu, jak go wykonać, to oczywiście zapraszam na drugą część. Dobrze, jedziemy teraz z makijażem. Dzisiaj fryzura na sarsę. Stwierdziłam, że jak zrobię takie dwa rogi, to będą mniej widoczne moje baby hair i chyba by mi się to udało, gdyby super plan był lepiej wykonany. No, ale wyszło jak zwykle. Dzisiaj dwa podkłady użyję. Będą dwa super drogie. Jeden z Chanel, drugi z Diora. Bazę mam już na buzi. To jest Guerlain, czyli wszystko takie super, super drogie. I użyję też dość drogiej gąbeczki, bo będzie to Beauty Blender. Robię miksa 1 do 1 i będziemy zaraz go nakładać. Powinno być dobrze. Dobra, nałożę trochę tych kropeczek, ale to już paluchem, bo będę się bawić tutaj pół dnia z tym. I rozblendujemy to teraz. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Ale ten Chanel pięknie pachnie, kwiatowo. Przecudownie. No tak, w międzyczasie Wam jeszcze powiem, że zaczęłam używać już ubrań mojego męża. Koszulki oczywiście. Moje wszystkie małe. I teraz taki mój outfit codzienny, standardowy, to są leginsy, koszulka męża i jakaś super duża bluza, którą najczęściej kupuję oczywiście na lumpeksie, bo szkoda mi wydać na bluzę, nie wiem, stówę, półtorej stówy, taką lepszą. A na lumpeksie, jak już była używana, to widać, w jakim stanie ona jest. Ja zazwyczaj też szukam takich bluz, które praktycznie nie mają śladów użytkowania, jak ta właśnie z H&M-u, tylko że ta jest krótka, tak do połowy brzucha mi sięga, ale mam taką fajną koszulkę, którą mój mąż akurat nie lubi, z Adidasa. Jest super miękka i taka trochę grubsza. I to się mu nie podoba, że ona jest taka gruba właśnie. No a dla mnie jest po prostu rewelacyjna. No jakieś tam leginsy, które podwijam pod brzuch i jest super wygodnie. No i na wieczór jeszcze oczywiście kapcie od mojej siostry, bo dostałam takie renifery, ogromne kapciochy z Biedronki i są zarąbiste, grube skarpety i tak po prostu chodzę <laughs> jak wariatka w domu, ale w domu to można, nikt nie widzi. Nikt nie krytykuje, bo się każdy boi ciężarnej. No ten duet wygląda po prostu przepięknie, bardzo się mi podoba. Super gładziutko na buzi. Chyba lepiej wygląda ten duet razem, lepiej niż sam Dior. Jakieś takie mam podejście, może nie wiem, chyba że kamera lepiej lubi Chanel. Różnie to bywa. Korektor z Urban Dekay, Naked Skin, mój ulubiony i popatrzcie, ile go zużyłam już, wiele mi nie zostało. To będzie chyba kolejny w projekcie Zero, który będę tam wrzucać, bo ten z Z Sephory też jest rewelacyjny, podobny nawet do tego. Też się już kończy, też już go wiele nie zostało. Jak będziesz super mało, to oczywiście zdejmę stoper i będę używać dalej. Ile tam wygrzebię, to wygrzebię, ale nie zmarnuję nic, bo jest naprawdę super ten korektor. Korektor mamy na miejscu, szybko, gładko poszło i teraz oczywiście jakiś bronzer kremowy. Myślałam o Chanel, ale jednak chcę wykończyć ten, już wiele go nie zostało, więc pomożemy oczywiście, będziemy się nim nudzić, będziemy się nim jarać jednocześnie, bo jest naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny i można go polecić do testowania. Tak dla suchej skóry to jest po prostu rewelacyjny. Bardzo w nim lubię to, że jest kremowy i świetnie się rozprowadza bardzo szybko na różnych wykończeniach podkładów, na przykład na tych bardziej matowych, czy na tych takich bardziej satynowych, czy nawilżających powinny fajnie się rozprowadzać. I podkład też jest fajny, ale to już tak zdecydowanie dla suchej skóry. Na tłusty to chyba się nie utrzyma, chyba że masz taki puder, że trzyma wszystko, no to oczywiście warto testować. Jak już tak lecimy z tym konturowaniem, to może polecimy też i z rozświetlaczem. Tak się zastanawiam, czy wziąć Anastazję, czy ten, ten czy ten, ten czy ten. A weźmiemy ten, zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Odrobinkę oczywiście. Tak, to jest odrobinka. Tyle prawie podkładu mi idzie na buźkę, jak co używam. Palców jak używam, zapomniałam słowa. Dobra, troszkę to oczywiście rozsmarujemy, może upchamy tutaj, gdzie normalnie tego nie robię, czy gdzieś tutaj. Zobaczymy. Napakujemy go dość dużo, a co? Dużo mi się na rękę nałożyło, to nie będę go tu wycierać, bo szkoda, bo to jest cholernie drogi kosmetyk, ale u mnie jest bardzo kapryśny i tak mnie czasem denerwuje, bo na jednej stronie ładnie się ułoży, a na drugiej to pożal się Boże dosłownie. Normalnie można go zetrzeć palcem i tak się roluje i dziwnie, dziwnie się układa z podkładem, nie idzie w parze, nie chcę. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Może dzisiaj będzie lepiej, ale tak chyba, tak podejrzewam, siebie oskarżę. Tak mam wrażenie, że może go za mało pakuję i on tak dziwnie przez to się układa, bo jak się go tak nawali konkretnie, to wygląda przecudownie. Jest zarąbisty. Dobra, damy go tutaj. I tutaj. Trochę mi go jeszcze zostało, no ale niestety już więcej go nie napakuję. Teraz pasuje mi znaleźć coś, żeby go wytrzeć, ale nie wzięłam nic. A specjalnie przyniosłam mnóstwo gratów, żeby już nie chodzić za niczym. Dobra, mniejsza z tym. Zostawimy to jak jest, może się nie uciapie. Teraz puder. Wezmę ten z Diora, no bo oczywiście to jest jeden z droższych pudrów, które mam, a po drugie to jest jeden z lepszych pudrów, które mam, które się u mnie sprawdzają. I odrobinę na gąbeczkę, na strefę T i pod oczy, a reszta standardowo to oczywiście będzie pędzel. I pędzel, jakiego użyję, to będzie z Glam Shopu, ten duży, pach, pach, pach i dosłownie buzia jest gotowa. Na drugą stronę odrobinkę, naprawdę niewiele tego pudru daję, bo Jest całkiem fajne wykończenie tych podkładów, takie dość zbliżone do matu, ale to jeszcze nie jest takie, wiecie, ciężkie, takie papierowe. Podrasujemy jeszcze ten bronzer, który nałożyłam odrobiną Huli, bo już niedaleko tutaj jest do denka, już naprawdę z jednej strony już taka fajna dziura się zrobiła, że aż mobilizuję to bardziej, żeby to używać dosłownie za każdym razem. Tak będę Was nudzić tym bronzerem na tą chwilę, no ale tak sobie zaplanowałam. I druga strona podrasujemy. Widzicie, ten rozświetlacz jeszcze jest widoczny, także trzeba go troszeczkę więcej rzucić i na takim matowym makijażu będzie chyba ładnie wyglądał. I coś jeszcze tutaj tego brązu rzucimy odrobinę. Na drugą stronę też odrobinę tutaj przyciągniemy, połączymy, żeby było ładnie. I tak jeszcze troszeczkę letnio. Super, bardzo się mi podoba. Dobrze, na tą chwilę zostawimy i teraz wezmę sobie oczywiście jakiś, nie jakiś, tylko Urban Dekay primer pod cienie. Nałożę odrobinę. Mam nadzieję, że uda mi się wycisnąć odrobinę. Tak, tyle wystarczy, nawet za bogato. Rozprowadzę go palcem, aż po same brwi i zagruntuję pudrem albo jakimś cieniem, może tym cieniem, który zawsze używam. I będziemy bawić się zaraz dość drogą paletą. A ja mam do Was takie pytanie, jak Wy się malujecie, to sobie nucicie jakieś piosenki, bo ja mam to cały czas. I zazwyczaj jest tak, że jak mój mąż sobie coś nuci, to potem ta melodia mi wchodzi w głowę, nawet jak to jest jakiś jego głupi wymysł. I tak sobie potem chodzę i nudzę. Nudzę? Nucę, chciałam powiedzieć. No, tak sobie nucę. Baza na miejscu. Teraz matowy cień to będzie ten z Makeup Geek. Bardzo go lubię. Fajny cień. Super, fajnie. Dobra. Teraz wyrzuciłam pędzel, jak on mi się jeszcze przyda. Jajejku. Teraz Anastasia Modern Renaissance. Bardzo fajna paleta, bardzo ją lubię. Chociaż cholernie się osypuje i tego nienawidzę w każdej palecie, i nawet tej nie wybaczę. I tak chciałabym zrobić dzisiaj makijaż dwoma kolorami plus jakaś błyskotka. No nie licząc tego matowego, no bo nie liczmy go. Można go zastąpić pudrem. I tak mnie korci ten kolor. Ten tutaj taki różowy, trochę malinowy. Przepiękny jest. I korci mnie też ten kolor. O, ten tutaj. Ja taki makijaż już robiłam kiedyś do jakiegoś filmu, ale chyba do, jak się nie mylę, to był projekt Denko ostatnio. Także wezmę sobie taki większy pędzelek, taki trochę płaski, może ten z Zoewy. I napakuję go na całą ruchomą powiekę, wyciągnę do góry ile się da i zobaczymy, jak to wyjdzie tym razem, bo naprawdę to jest makijaż super prosty.
Nie trzeba większych umiejętności. Jak myślałam jeszcze o czarnej kresce takiej wyciągniętej, ale nie mogę znaleźć taśmy nigdzie. Nie wiem, co się z nią stało. Pewnie ktoś pożyczył z biurka i się nie przyznał. Mniej więcej do czegoś takiego bym chciała dojść. Taki efekt się mi podoba, taki mocno podkreślony, pod sam łuk brwiowy prawie roztarty. I tutaj na granicy to wychodzi z niego dość dużo złota, zupełnie inny kolor. Tu jak jest napakowany grubszą warstwą, to jest taki ładny właśnie taki malinowy, piękny kolor jak w palecie. Super, teraz podjadę z drugą stroną i potem w załamanie zapakujemy ten taki zimny, piękny brąz. Jak już go tak pakuję na ruchomą powiekę, to on się nie osypuje. W opakowaniu oczywiście jest dużo tutaj luźnych drobinek, ale na szczęście na twarz nic nie leci, także to jest super. To chociaż tyle, bo jakby się osypywało na twarzy, to ta paleta byłaby absolutnie nie warta tej ceny. Chociaż dla niektórych osób ona i tak jest przereklamowana dość mocno. I teraz sobie ten kolor przenoszę troszeczkę wyżej. Będę go tu troszeczkę rozcierać, dokładać, rozcierać, dokładać, aż będzie jedna i druga strona taka sama. No, wygląda to bardzo różowo, tak trochę na zmalowaną. Drugi cień, który użyję, to będzie ten tutaj w kąciku, taki grzeczny, ładny, chłodny brązik, który też mocno się tutaj pyli, ale on jest fajnie napigmentowany i bardzo ładnie wygląda na powiekach z różnymi tonacjami. Nieważne, czy to jest neutralna, czy chłodna, czy ciepła, bardzo ładnie się dopasowuje i podjadę z nim oczywiście w załamaniu, żeby dodać takiej głębi trochę powiekom, żeby troszeczkę przygasić ten róż, więc jedziemy tutaj tak delikatnie, bardzo delikatnym pędzlem i będę tak wyjeżdżać tak może do 3/4 powierzchni oka i tu na zewnątrz oczywiście. No i kolor na miejscu, muszę przyznać, że dość mocno przyciemnił ten makijaż, ale nie będę pakować go na ruchomą powiekę, bo będzie to zbyt taki mroczny, takie ciemne, a dzisiaj nie taki pomysł mam na ten makijaż. Przygotowałam sobie tak, jeszcze do tego makijażu steryd, to jest Turbo Glow i przygotowałam sobie tutaj klej z Nyxa, to jest ten Glitter Primer, tak? On się nazywa? Tak, Glitter Primer i nałożymy go tutaj gdzieś w tej części chyba i tak myślę, że będzie to pięknie się błyszczeć, mam taką nadzieję. Dobra, nakładam sobie primer i potem może pędzelkiem albo palcem podrasujemy ten piękny steryd, ten przepiękny kolor, naprawdę jest wow. I tak pędzelkiem go nałożę, może do połowy, żeby nie przesadzić, żeby za dużo nie było. I odrobinę tutaj przykleimy. O, ojojo, a się błyszczy. Jest sylwestrowo i ta bluza nie pasuje do tego, to jakaś suknia piękna, balowa powinna być. <laughs> Ale mamy to, co mamy. Nawet takiego efektu się nie spodziewałam, no ale dobra, jest przepiękny. Właśnie spodziewałam się, że będzie trochę skromniej. A to tak na maksa taki power. I tak samo robimy z drugą stroną. Nakładamy ten primer i pędzelkiem oczywiście ten cień, który niestety bardzo mocno się mi kruszy. Ten i czary mary bardzo Się mi osypują w opakowaniu i tak się boję w ogóle ich ruszać. Tylko zawsze tak delikatnie z tą paletą, bo nie chcę, żeby się rozkruszyły całkiem i zniszczyły, bo naprawdę są przecudowne te kolory. Chociaż na moich oczach się bardzo mocno osypują i w ciągu dnia. Na korektorze to nie siedzi ładnie, niestety, tylko na właśnie tym primerze to jest porządna robota, a w innym wypadku to niestety się nie trzyma. Dobra, tyle na pędzel i jeszcze dam na środek porcję palcem. I jedziemy tutaj jeszcze palcem, odrobinę na środek. Jest moc, jest naprawdę przepięknie. Glitterowo, trochę się mi osypał ten cień, mam go tutaj wszędzie na nosie, na wargach. Dosłownie tutaj aż na policzki się mi tutaj rozsypał. I teraz z dolną powieką pasuje podjechać, nie? Pasuje coś tam rzucić ładnego, więc taki pędzelek sobie wezmę ołówkowy i pojadę z tym, tylko z tym brązem może. Nie będę pakować tam różu. I tak trochę chyba za dużo mi się nabrało. A dobra, trzepiemy ile trzeba i jedziemy. No i zobaczcie, jeden cień, a jaka różnica, jak potrafi zmienić człowieka, jak potrafi zrobić takie wielkie, wielkie, ogromne oczyska. Z tej palety jeszcze bym chciała wziąć jakiś jeden taki bardzo jasny cień. O, ten chyba, taki dość perłowy. I rzucę go w wewnętrzny kącik w dość takiej pokaźnej ilości. Przeciągnę go oczywiście tutaj na dół, żeby się ładnie nam tutaj błyszczało. I z jednej, z drugiej strony i zaraz będziemy tuszować rzęsy. Nie chcę go na górę, bo tam na górze to jest oczywiście inne czary mary. Chyba przesadziłam z tym jasnym kolorem. Chyba jest go zbyt dużo. Dobra. Jedziemy z tuszem. Dzisiaj będzie ekskluzywnie, będzie Givenchy. To jest nowy nabytek do projektu Zero, bo ten z Miss Sport już się skończył. Mówię Wam, że po prostu nie wiem jakim cudem, ale tak te nie cienie, tylko tusze uciekają z tego projektu, że jeden za drugim. I teraz sobie wyszczotkuję. A popatrzcie, a tada, jaki bajer za 100 ileś złotych. Jedziemy z tuszowaniem. Jeśli ktoś szuka maskary, która jest super bezpieczna i nie ma możliwości, żeby zakłuć sobie oko, to ta jest zdecydowanie anty, ponieważ naprawdę jest bardzo łatwo zakłuć sobie oko i ogólnie jest to szczoteczka bardzo niebezpieczna. Ale efekt, jaki daje, to jest bardzo ładny, bardzo ładny, ale chyba nie wart aż takiej kasy. Pamiętam, jak nabywałam tą maskarę, to dziewczyna tak mi zrobiła piękne rzęsy, że ja już nigdy w życiu potem nie powtórzyłam tego efektu ani jednego razu. Naprawdę nie udało mi się nigdy. I to mnie skusiło, żeby tyle kasy wydać za tą maskarę. Jak słyszycie, ta, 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 chodzi mi tutaj ta górna zatyczka, coś tam się poluzowało. Oczyska mamy piękne, gotowe, wielkie, szalone, zmieniające człowieka. Zupełnie nie w moim stylu. I pasuje coś jeszcze na brwi rzucić. I chyba użyję kredki, no bo już tak ją męczę i Was też męczę tą kredką, że Wam pewnie się znudziła. Ale mi nie, to jest jedna z fajniejszych kredek, która robi naprawdę kawał dobrej roboty. Przeczeszę moje brwi przepiękne, gęste.
Nieregulowany już chyba z jakieś parę dni, parę tygodni chciałam powiedzieć. Pasuje tutaj troszeczkę użyć pęcety i podrasuję je tak odrobinę. Zawsze tak mówię, ale wychodzi zupełnie inaczej. Więc podjadę tutaj, gdzie trzeba i nie wiem, czy żel jakiś damy dzisiaj. A damy, a co, jak jedziemy na bogato, to jedziemy na bogato. I żel jaki damy, to będzie Anastazja. Ten, jak on się nazywa? Gdzie ty jesteś? Tinted Brow Gel, która ma bardzo fajną szczoteczkę i podjedziemy może tymi dłuższymi włoskami, żeby nie był ten efekt taki bardzo, bardzo ciężki, przerysowany. I tu już przy końcu to już trzeba tak super delikatnie, żeby nie zrobić takiej grubej, brudnej krechy. I tutaj podjedziemy też troszeczkę. I tutaj nastruszymy przód, żeby był taki większy, taki no obfity bardziej. No, wyszło jak zwykle asymetryczne. <laughs> Kto ma dobre oko, to na pewno dojrzy. Dobrze, i coś na usta. I nie wzięłam sobie nic takiego na bogato, ale jestem normalnie... Będę musiała wstać. Niestety, będę musiała wstać, bo mam tylko Kiko, mam tylko Eveline i mam tylko Benefit błyszczyk z tych takich droższych. A resztę nie mam. Dobra, za chwilę wrócę. Tak. I wpadła w me ręce pomadka, nie szminka, co ja mówię, pomadka z Make Up For Ever w takim bardzo ładnym kolorze, takim troszeczkę różowo-jagodowym. Ona jest matowa, więc ten błyszczyk też mi się przyda. Rzucimy go, a niech takie usta będą też takie wielkie, chociaż w kamerze. I jedziemy. Ona jest taka metaliczna, nie jest matowa, więc jeśli ktoś takich frykasów nie lubi, to na pewno z tym też się nie polubi. Nawet ten błyszczyk chyba nie będzie potrzebny. Kupiłam w TK Maxie za chyba 3 funty. Także super tania. Dobrze, jeszcze co? Błyszczyk, nie? Jak już powiedziałam, że rzucimy, to rzucimy. A co? Nie będziemy marnować. Zmieści się jeszcze. No, teraz to się błyszczy. A, jak choinka. A jeszcze wiecie co? Zapomniałam o jednym kosmetyku, o rozświetlaczu. I co damy troszeczkę tego mojego połamańca, roztrzaskańca na tutaj, o, w to miejsce, tam tu gdzie zwykle. Napakujemy go, niech się błyszczy tutaj na maksa. Bardzo ładny kolor, bardzo go lubię. Szkoda, że się roztrzaskał, ale może go kiedyś jeszcze kupię na jakiejś promocji. Ten kolor chyba Moonstone się nazywa, jest bardzo ładny. I spray na koniec to będzie oczywiście ten z Urban Dekay, też końcóweczka. Ładnie pachnie, bardzo ładnie. I fajnie utrwala makijaż. I makijaż mamy gotowy. Dzisiaj na wariata, jak widzicie, super kolorowo, super mocny, zupełnie nie w moim stylu. Ale na taki miałam dzisiaj ochotę i chyba hormony mi świrują. Tak, muszę się przyznać, że chyba coś mają hormony z tym wspólnego. Dobrze, dajcie znać, czy Wam się podobał, czy się nie podobał, czy byście w takim wyszły w ciągu dnia, bo ja chyba nie. Chyba byłoby to zbyt odważne, ale na jakąś taką imprezę sylwestrową to tak, może to będzie szalony sylwestrowy makijaż? Można go tak nazwać. Dobrze, dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się na pewno w następnym filmiku. Pa!